I dzień doberek, dzień doberek. Czekajcie, muszę się jakoś dostosować tutaj do, do wysokości. Nie wiem, czy ja jestem... O, jakoś tak byłam chyba za... Za wysoko. Dobra. Jestem, jestem i przybywam. Nie, ale chyba tak jak byłam wyżej, to było chyba lepiej. O, troszeczkę lepiej. Dobra, jestem chyba, wydaje mi się, spoko oświetlona. No niestety bardziej nie mogę. Jestem jeszcze naprzeciwko światła dziennego. Mamy przesyłeczkę z Shein, na którą wyczekuję, dlatego że są tu dżinsy. A dżinsy jest to produkt, który no niestety, ale online jak zamawiam, to po prostu non-stop nie trafiam. Kolagen. Kolagen, kolagen. Mam coś tutaj na siłowni, chyba też dwa stroje i nie pamiętam co jeszcze. Jakieś chyba topy, bo polubiłam z ostatniego zamówienia, polubiłam te topy takie fajne, takie basiki. I chyba dwie albo trzy pary spodni. Jeszcze już nie pamiętam. Lecimy po kolei. Pierwsza rzecz. Wzięłam w rozmiarze L. Te dżinsy brałam M-ki chyba, tak mi się wydaje. Tutaj wzięłam coś na siłownię. Muszę to odkładać tak ładnie. Co my tu mamy? Dzisiaj bym poszła, ale dzisiaj czułam zakwasy z wczoraj. Piękny kolor, w ogóle petarda kolor. Leginsy będą dobre, bo już widzę. L-ka, ale dobrze, że wzięłam L-ki chyba. To są takie le- legi, co widzę, że będą wyglądały trochę też jak spodnie. Na dole zwężane, a tutaj są takie, widzicie, jak spodnie. Czy one mają gdzieś kieszonki? Nie. A wyglądają, jakby miały. Takie mają dziwne przeszycia. O, tu mają. A, tą mają. E, jak się to mówi? Szlufki po prostu. Dobra, coś takiego. Takie legi z kolegi. Size L, czarne, klasyczne. Będą pasować mi też do innych e, kompletów. Do tego mamy piękny top. Już widzę, że będę, e, będzie mi się podobał. E, piękny top, taki staniko top bym powiedziała. I z tyłu taki z bajerowaciałym takimi plecami. Super, neonowy taki kolor, żółty neonowy. One mają tutaj gąbeczkę. Gąbeczkę widzę, można wyciągać. No super, coś innego, coś innego. Piękny, już mi się podoba, bardzo już mi się podoba. Petarda, petarda. I do niego jest bluza. Bluza zwykła, widzę, prosta, ale też będzie fajnie wyglądała, bo jest neonem. Tylko to jest żółty, a w kamerze widzę, że wygląda na taki bardziej zielony niż żółty. To jest taki jaskrawy, żółty, neonowy. Nie widać tego koloru dokładnie. Żółty.
Widzę, że wygląda na zielony, to nie jest zielony. Kamerka tutaj te światło przekłamuje. Super. I kieszonki. Tak, i dwie kieszonki. Petardzioch, komplet będzie petarda. Myślę, że już jutro chyba wypróbujemy go na siłowni. Petarda. Pierwsza rzecz, super. Tutaj mamy drugą rzecz. W rozmiarze L brałam, no bo jednak te topiki, te basiki, jeżeli dziewczyny macie biuścik lub szersze ramionka na przykład e, w proporcji do reszty ciała, to polecam Wam brać większe, nie, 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 nic się nie dzieje. E, te L-ki i tak wyglądają jak takie większe M-ki, zobaczcie. Ja wzięłam L-ki, też widzę, że będzie super. Będzie spoko. Tak. I one się pięknie uciągają, zobaczcie. Pięknie. I one mają taką delikatną stójeczkę, widzicie? I to jest taki prążek. I w tym zestawie był taki kolor, znaczy ja wybrałam taki zestaw kolorystyczny. Taka, tutaj się będę obawiać, tak. Tu się będę troszeczkę obawiać, że może prześwitywać, w sensie, że, no, że sutki będzie widać, nie? Tak mi się wydaje. Taki, bo ja to noszę bez stanika. Taki. I piękny taki lilak. I piękny lilak. Też nie widać, bo bardzo ładny taki fiolecik, nie widać tego w kamerze. Więc macie tutaj taki czteropak. Czteropak w jednej cenie. Naprawdę dziewczyny polecam. Opcje kolorystyczne tam były różne. Ja wybrałam sobie taką na lato. Wiosna, lato. To jest rzecz druga. Po kolei lecimy. Rzecz trzecia, nie wiem jeszcze co to. Size L, już wiem. Size L, zestaw, który to jest e, trzyczęściowy zestaw na siłownię, taki, który ja mam, e, błękit. Ten słynny błękit, który też miała Doda. E, co Wam się tak zresztą bardzo podobał. Wiem, że kilka osób z Was na pewno zakupiło za moją rekomendacją. Wiem to. Być może więcej osób niż myślę, ale no te, co mi napisały, to wiem. Więc naprawdę ja Wam polecam. Ten komplet jest petarda. I macie tutaj stanik. Stanik. Taki trochę kropkowany, widzicie? Taki chropowaty. Plecy są w nim. Już pokażę dokładnie jakie. <clears throat> Nie, tak nie pokażę. Muszę Wam to tak złapać. Takie są plecy, widzicie? Idą tak o i tu idzie na krzyż. I otwarte. Coś takiego. To jest stanik. Do tego macie leginsy. Leginsy są fantastyczne. Bardzo wygodne. Tak wyglądają legi. Wysoki stan. Pupcia. Nie wiem, czy tamta... Czy w tamtej pupie chyba były takie, chociaż tu też są, widzicie? Tutaj tak idzie takie, takie paski idą. <clears throat> Czekajcie, może z bliska. O, tutaj idzie taki rzut, takie coś. A w tamtych chyba coś szło tak pod pupą jakoś, nie? Że to tak fajnie pupa w, w nich wygląda. Więc spodnie. I do tego jest taka ala bluza, ale krótka, nie?
Coś takiego. Także też wiem, że będzie to petarda, bo mam taki błękitny i uwielbiam go po prostu. Tylko wiadomo, błękit, no od razu po ćwiczeniach do prania. Coś takiego. A czarny, wiadomo jak czarny, więc super. Tu wiem, że będzie naprawdę petarda. Mam nadzieję tylko, że ten drugi, który mam, to też jest L-ka. No i teraz uwaga, uwaga, czy my trafiliśmy, czy my nie trafiliśmy chyba. Lecimy w dżinsy. Dżinsy wybierałam M-ki. Pierwszy raz chyba się teraz nie skupiałam, nie wchodziłam w rozmiarówki, po prostu chciałam M-ki. I zobaczymy, czy mi się to opłaciło. Podobają mi się te dżinsy. Ładny kolor. Czekajcie, bo tu jakiś poproszek. Ładny kolor, fajne szycie, elastyczne. Elastyczne, fajna pupa nawet, fajne takie jakieś coś tu jest ozdobne. Tutaj widzicie? Takie ozdobne na pupie. Nie wiem, co to są, koraliki, jakieś dżety, takie dżety. Kieszonki. Kieszonki nie są atrapami, więc też fajnie, że to nie są atrapy. Chyba raczej taki średnio wysoki stan. Fajnie wyprofilowane. I widzę, że na dole są lekko rozszerzane. Będą leciutko rozszerzane, ale ja akurat lubię. Ja lubię taki jeans, także no zobaczymy tylko, czy wejdę. Zobaczymy, <laughs> czy wejdę. Boję się aż. Boję się, bo są ładne. I zobaczymy też na długość. To są jeansy numer jeden, jakie wybrałam. E, spodnie numer dwa. Też M-ki, tak, też M-eczki. No, wybierałam M-ki. Już nie chciałam popełnić tego błędu i iść w L-ki, żeby potem nie mieć co z tymi spodniami robić. Dobra, zobaczmy. No i podobne. Jakieś takie trochę podobne. M-ki, ale te już jakieś większe M-ki mi się wydają. Trochę inny kolor jeansu. Tak wyglądają z tyłu. Bardzo podobne do tamtych. Nie wiem, dlaczego wybrałam takie podobne. Musiały mi się podobać na modelce, słuchajcie. E, tak wyglądają. E, takie leż, le, cieńsze są chyba jeansy i tutaj macie też na dole lekkie rozszerzenie. E, fajnie wyglądają i też są elastyczne. Mają w sobie jakiś tam elastan, więc może wejdę. Może wejdę. Nie wiem jak z długością, to się okaże, bo długość nogawek też u mnie jest bardzo ważna, bo ja jestem wysoka. Jeansy numer dwa. Jak na razie podoba mi się fason i kolor. No i y, ostatnia chyba para. Nie, jeszcze coś tu jest. Dobra. Y, ostatnie jeansy, bo trzy pary brałam. Y, trzydzieści rozmiar. Tutaj już było rozmiarami takie dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, trzydzieści i tak dalej. Nie S K M K. No i zaryzykowałam trzydziestkę. Nie wiem dlaczego. Tu mogę nie trafić, bo może bym musiała in, inny niż trzydzieści. Fajny znowu kolor. Te już są proste.
Hmm, no nie wiem, czy nie będą, czy będą, nie wiem, czy nie będą za duże. A może dobre, nie wiem już sama. Takie. Coś takiego, lekkie przetarcia, przetarcia, bardzo ładnie wyglądały na modelce. Te mają nogawki już proste i z tyłu są takie. Chyba będzie wysoki stan, ale nie wiem, czy nie wzięłam. No nie wiem, zobaczymy. Mam wrażenie jakoś troszeczkę, że będą za duże, albo tutaj za, za wysoki stan. Coś będzie mi nie pasować chyba. Chciałabym się mylić. No, więc tak wygląda y, zamówienie z, ze spodniami. Jakby jedne się nie trafiły, to też nie ma biedy. Ważne, żeby dwie pary chociaż były dobre, bo u mnie z jeansami to jest po prostu katastrofa. I coś tu mam jeszcze w rozmiarze L. trzy, cztery, pięć, sześć, siedem rzeczy. Wow. O jedną rzecz chyba dostałam więcej niż zwykle. Nie wiem jeszcze co to. Co to jest? Ja to zamówiłam? Słuchajcie. Wiecie co? Teraz to ja zgłupiałam, bo ja nic takiego nie zamawiałam. Ja nie wiem, co oni mi wrzucili, ale ja nie zamawiałam tego. Nie ma nawet takiej opcji, żebym ja to zamówiła. To chyba pomyłka jakaś i to w ogóle będzie dla mnie za wielkie. To są jakieś leginsy, spodnio leginsy. Size jest L, więc na pewno będą duże. Size L, w pasie może spoko, ale to jakieś takie są bardzo szerokie. Nie wiem, o co chodzi z tym, z tym produktem. <laughs> Nie wiem, o co chodzi, czy ja go zamawiałam, czy nie. Teraz już naprawdę zgłupiałam. Może był w backupach. Może tam w backupie coś takiego było, ale w ogóle sobie nawet nie przypominam, żebym takie coś wybierała. Nie wiem, co to zaszło. E, w każdym razie takie jakieś legi. Tylko bardzo szerokie mają nogawki. Coś jak te spodnie teraz cargo takie, nie? No nie wiem. Przymierzę, zobaczymy. E, nie wiem, o co chodzi z tymi spodniami, ale też się boję, że może będą krótkie. Ja jestem dość wysoka. Nie wiem, zobaczymy. Nie wiem, o co chodzi z tymi spodniami. Nie kojarzę ich w zamówieniu. Tak by wyglądało, tak by wyglądał unboxing. No i teraz nie zostaje mi nic innego, jak nagrać Wam try on haul. Wszystkie nazwy tych produktów będą w opisie pod filmem i jak mi się uda, to oczywiście będą wjeżdżać przy każdej rzeczy. Mm, jak i zarówno ceny. E, linki do produktów w opisie pod filmem. No i oczywiście kod zniżkowy na A G A zero piętnaście X wciąż obowiązuje na odzież, także też Wam tutaj wjedzie i pewnie w trakcie filmu. Także i będzie też w opisie pod filmem. Także dajcie znać, co przykuło Waszą uwagę. E, na pewno najbardziej podoba mi się rzecz pierwsza, czyli ten k-, kostium na siłownię. Ten czarny, trzyczęściowy, ja akurat wiem, jak on wygląda, jak to, jak to się nosi i jak się w tym ćwiczy, bo mam taki błękitny, więc to będzie super. No i, y, wierzę w te dwie pary chociaż jeansów. <laughs> Jak dwie pary będą dobre, to naprawdę będzie, y, sukces.
E, no a ta ostatnia rzecz to ja nie wiem kompletnie, skąd się to wzięło, nie wiem. Po prostu nie pamiętam, żebym coś takiego w ogóle dodawała w linkach. No, dajcie znać, co przykuło Waszą uwagę, co Wam się spodobało, co byście zamówiły, na co się czaicie, z czego jesteście ciekawe, jak w to wejdę. Zostawiajcie mi to wszystko w komentarzach, ja Wam poodpowiadam i zapraszam później na drugą część tego filmiku, czyli na try on haul, który nagram prawdopodobnie jutro, bo mam wolne. No, także do usłyszenia. To był unboxing z Shein. Dziękuję za chwilę uwagi, pozdrawiam serdecznie, pa!